Dzień dobry, to ja zamawiałam taksówkę, to tak?
No, proszę bardzo.
O matko. A, to jeszcze na kamerę, no nie. Na Mickiewicza.
<laughs> Dzień dobry, proszę bardzo.
Cześć, to my jesteśmy. Już mieliśmy rezygnować, iść na postój taxi. Na Mickiewicza poproszę, tam za Alfę pod przychodnią.
Taksówka czeka?
Dzień dobry. O nie! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Miło poznać.
Miło.
Miło, miło, bardzo miło. Na Białówne poproszę.
Gdzie jedziemy?
Tam na przychodni.
Na przechodnie.
Tak.
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Państwu Nissana Qashqai'a. Jest to klasyczny crossover, dostępny z napędem na jedną, jak i na dwie osie, w wersji pięcioosobowej bądź siedmiu. Nissan Qashqai otacza się najnowocześniejszymi technologiami. Around View Monitor to widok 360 stopni ułatwiający parkowanie w najciaśniejszych miejscach. Nissan Connect to nie tylko nawigacja GPS, ale także łączność z Bluetoothem, USB i iPodem. Jako prekursor crossoverów Qashqai radzi sobie na drodze jak żaden inny. Oferuje duży prześwit z wydajnością hatchbacka, dzięki czemu jeździ się nim jeszcze szybciej, a system 4x4 zapewnia doskonałe trzymanie drogi w każdych warunkach.
Coś wiedziałam, że jakiś podstęp jest z tym darmową taksówką.
No.
O Jezu.
I co, maturę pani zdała?
Mam nadzieję, że zdałam.
Aha.
Nie, no prosta była.
Tak?
Więc... Ale czemu w ogóle tak, że piłkarze Jagiellonii?
Bo nie mamy co robić rano.
A, nie no, rozumiem.
No dobra.
A pan zna chociaż miasto?
Znam, znam. Staramy się znać.
Nie byłam pewna, czy to ta taksówka.
Jak masz na imię?
K1.
K1?
K1.
Kajetan.
Uwielbia grać w piłkę.
Miło mi, Ugo. <laughs>
Ale masz przygodę, człowiek.
I pani tam idzie do pracy, czy co?
Nie mam prywatną sprawę. Zwolniłam się na godzinkę i muszę dlatego taksówką, żeby szybciej, bo niestety trzeba odpracowywać wyjścia prywatne.
Prywatna sprawa. Aha. Mhm.
Ma się dzieci, jak się jest kobietą, to się ma <laughs> dzieci przeważnie i trzeba coś załatwić z tymi dziećmi, a niestety pracuje się w takich godzinach, jak i wszystkie jakieś takie zakłady, urzędy
Mhm.
i po pracy, po południu nie da się wszystkiego załatwić.
Ale dobrze, że dobra pogoda teraz. Trochę przyjemniej się załatwi.
No trochę szkoda, że po długim weekendzie trzeba pracować.
No.
A podoba się panu Białystok?
No teraz tak, jest 31 stopni, no to jest super. <laughs>
No tak.
Kiedy była zima, no to trochę mniej. Chciałem uciekać do swojego kraju.
No tak. A skąd pan pochodzi?
Ej,
Przepraszam, ja tak nie znam.
Włoch, Nigeria.
A, fajnie.
No.
O matko. Wiedziałam, że jakiś postęp jest.
Sorry.
A jak się panu w Polsce podoba?
Jest ładne, jest ładne. Teraz kiedy jest dobra pogoda, nawet lepsze.
No tak, zimą gorzej, prawda?
No, zima jest długa tutaj.
To w tym roku była tak wyjątkowo długa.
No, była bardzo długa. Za długo. Bysz na stadion kiedy?
Nie.
Nie? No dobra, będzie sobota.
Naprawdę?
No.
Ja to taki nie jestem kibic za bardzo, także nie znam <laughs> piłkarzy.
To lepiej. <laughs>
To lepiej. <laughs> Nie, syn mój to on na pewno wiedziałby, z kim ja tu jechałam.
Ostatnio mój brat wygrał koszulkę z podpisami.
Tak?
Tak.
Czyli masz szczęście do Jagiellonii.
A jak?
<laughs>
I tak jeździcie tak. Nagrywacie ludzi.
Nie.
Podstępem, że darmowy kurs. Dobre.
I co teraz już jakieś sukcesy nasza drużyna odnosi?
A ostatnio nie było. Ostatnio była porażka i taka niedobra, ale jedziemy dalej.
No na pewno, bo to niestety w piłce tak jest, raz lepiej, raz gorzej.
No, czasami się raz lepiej, raz gorzej właśnie.
Był taki sezon, że Jagiellonia naprawdę była bardzo wysoko, a potem znowu jakieś doły.
No. A co pani studiuje?
Jeszcze nic.
Jeszcze nic.
Dopiero zdałam maturę w liceum.
Aha, matura liceum. Tata
Może dietetyka.
dietetyka. A to dobre dane. <laughs>
Zbyt mało szkoli się u nas młodzieży. Nie ma tych boisk za bardzo, nie ma. W szkołach też na ten sport nie kładą aż takiego nacisku, a za wszystko trzeba płacić, jeśli do jakiegoś klubu chce trenować zdolny młody człowiek, to trzeba mieć, żeby rodzice mieli pieniądze, żeby on mógł coś osiągnąć.
Tak. No niestety tutaj tak jest, ale mi wydaje, że coraz lepiej będą tej boiska będą zrobić teraz i mam nadzieję, że kilka akademii będzie tutaj i potem będzie lepiej.
No może wreszcie i coś u nas się zmieni w kwestii właśnie tego sportu, że większy będzie się jakoś taką pielęgnować ten sport, żeby te talenty mogli rozwijać, uzdolnieni, a nie tylko bogaci.
No. No. Mm. <laughs> Chcesz być piłkarzem?
Tak, trenuję piłkę, ale na razie nie trenuję, bo
No.
Byłeś chory.
ostatnio byłem chory, miałem krztusiec i muszę trochę odczekać.
Mhm. Mhm. Aha. Ale teraz, kiedy będziesz zdrowy, pewnie wrócisz, no? Do piłka?
Tak, wrócę.
Brawo. Wiesz, trzeba spełnić swoje pasje.
Jak będziemy grać już na murawie, to wtedy będę już grał.
Aha. A teraz już jest dobra pogoda, czyli jest to możliwe. My też trenowaliśmy dużo na sztucznej i powiem ci, że nie jest dobre dla kolana, dla plecy. Zawsze coś boli, no. Ale teraz na nogę, tak?
Dla mnie na nóg najgorzej.
A kiedyś chodziłeś na mecze Jagiellonii?
Znaczy, moja rodzina jest wielkim fanem Jagiellonii akurat.
Tak?
Tak. Nie no, kibicuję, no bo Białystok w końcu.
No to dobrze.
Dobrze, kibicuję.
Teraz kiedy będzie nowy stadion, no trzeba dużo fanów.
No będą na pewno.
No. Tylko trochę jeszcze trwa to budowanie. <laughs>
Jak to wszystko w Polsce.
A gdzie lubisz grać? Do przodu czy do tyłu?
Najbardziej dobrze.
Do przodu, a? Lubisz strzelić bramkę, tak? <laughs> To lubisz Jagiellonia, Frankowski czy Smolarek?
Frankowski.
No.
Bo najbardziej to w ogóle Messi, tak? Najfajniejszy jest.
Nie.
Nie? Ostatnio.
<laughs> Mam nadzieję, że nie Cristiano.
Ronaldo?
Messi czy Cristiano?
Ronaldo.
Oh.
A na drugim.
Cios.
Już nie jesteśmy przyjaciele. <laughs>
Brat? No tak, no.
Pani mówi cała rodzina.
Kibicuję. I mój tata też. Piłkarze. Więc.
Tata był piłkarz, czy brat jest piłkarz?
Tak. Znaczy tata i mój brat też.
Aha.
Więc nasza rodzina cała sportowa.
Ale grali Jagiellonii, czy?
Bo jest u nas taka szkoła 307, która właśnie Jagiellonię taką małą prowadzi.
Aha. Aha.
I mój brat był w tym, a teraz już nie gra, bo ostatnio mu się coś z nogą stało.
Mhm.
I teraz wyjechał do Anglii, no.
Aha. I siedzi w Anglii.
Tak, niestety. Pracuje.
A na drugim miejscu kto?
Na drugim miejscu ten. No, Messi. Nie, Peter Czech.
Messi? Petr Cech, bramkarz.
Tak.
A chcesz być bramkarzem? Nie, bo lubisz strzelać bramki.
Wolę być napastnikiem niż bramkarzem jestem dobrym.
A, chcesz strzelać bramkę do Petera Cecha, tak?
Bramkarzem jestem dobrym, ale napastnikiem lepszym.
Rozumiem, rozumiem.
Ale całą rodziną tą akurat wybieramy ten numer taksówek.
Tutaj prawo czy lewo?
Prawo.
Ta suwy Jaga Taxi, tak?
Mhm. Tak, tak. Bardzo dobra obsługa. Ja jestem zadowolona.
Mm.
Moi chłopcy bardzo często korzystają, bo są kelnerami, więc z pracy wracają do pracy często i tego to zawsze zamawiamy.
Mhm. Mhm. Ciepło się zrobi, 32 stopnie.
Dzisiaj?
Mhm, teraz.
O ma.
No. Czuję się jak w Sycylii.
Albo Majorka.
Majorka.
Tylko tutaj nie ma morza.
I tutaj są korki.
I co, to naprawdę jest darmowy ten bus, czy ja płacę?
<laughs> Nie.
Tak? Darmowy, dziękuję bardzo.
Tak. I do tego mamy vouchery.
Miło było.
Mamy voucher na nasz mecz. Proszę.
O, bardzo chętnie.
I zapraszamy sobotę.
Dziękuję serdecznie. Syn ucieszy się na pewno.
No.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Miło mi było poznać. Do widzenia.
Dzięki. Do widzenia.
To z kim ja jeszcze jechałam może? Jak pan się nazywa?
Ugo Ukah.
Ugołka, tak?
Mhm.
Dobrze, dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Powiem synowi. Do widzenia.
Do widzenia.
A ja tak w ogóle nie zrozumiałam, co pani do mnie mówi. Pani skorzysta z promocji, przyjedzie piłkarz. Ja tak myślę, co? Piłkarz przyjedzie? No dobra, dawaj, piłkarz, niech będzie. Byle szybciej.
No. Bo jesteśmy szybki.
O i tutaj, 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 tutaj już można się gdzieś zatrzymać, jeżeli będzie miejsce gdzieś tam.
Tutaj. A dobra, będziemy tutaj się zatrzymać.
Było super fajnie, cieszę się, że tak wyszło. Dziękujemy. Miło było poznać.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do pani dam vouchery na mecz.
A to są na mecz bilety, tak?
No, tak, proszę.
I naprawdę, naprawdę możemy pójść w sobotę na mecz, tak?
No, życzę.
Ekstra.
Sama i dziecko.
Dzięki wielkie. Do widzenia.
<laughs> Proszę bardzo, do widzenia. Gdzie tu?
Tak. Dziękuję bardzo. Bardzo miło było.
Proszę bardzo.
Bardzo, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Mamy vouchera na mecz.
O, dziękuję bardzo.
Następną sobotę.
Dziękuję.
Jeżeli nie studiujesz, no to zapraszam.
Nie. <laughs> Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Nie. Ładne auto. Więcej dla rodziny niż <laughs> dla single, ale dobra, dobrze się jedzie. Spokojnie i wysoka. Przyjemnie. Mam nadzieję, że nigdy muszę robić takiej pracy. <laughs> Nie, jest taka, nie wiem, trzeba dużo czekać na klientów, jest, jeżeli jest fajna pogoda, no nawet nie taka trudna. Tylko trzeba oczywiście znać miasto, bo oczywiście nie może dać do klientów długo do czekania, klienty są szybko jechać tam, gdzie muszą jechać i po prostu jest dobre, jest dobre, jest dobre. Wtedy jest szansa, żeby znać miasto trochę więcej. Nie tylko jest miło jest, kiedy poznasz ludzi, oni mają takie inne doświadczenia i idą z piłkarza, mają szansę pytać dużo pytania i po prostu coś innego na normalny dzień pracy.
Dokładnie.
Nieładnie się wpychać.
Ja? Nie. To nie możemy to pisać. <laughs> To nie nagrywaj tego. <laughs>
Ja nic nie widziałem.
Bardzo dobrze.
Ja też.